Dzień dobry w kolejnym odcinku G T A cztery. Jedziemy do Faustina, zamówiłem taksówkę od yy, Romana.
Okay, Roman tell me I have to pick you up because you his cousin or something. <laughs> Piss balls.
So, you, uh, you've been working for Roman long?
Ever since I got to this city, my friend, Roman's been screwing me ever since I got here. <laughs> Yes.
Hey, man, don't talk shit about Roman. If he don't pay fairly, go work for someone else.
Yeah, whatever. I don't do this crap for the money anyway. I just here for the pussy, man.
Yeah? Girls dig this car, do they? Useful to know.
It's not the car, my friend. It's the player driving this shit. I pick up a girl from the airport. I'm gonna be hitting that shit up in a hotel room soon as we get there. For real, man. I had my hands on more tourists than airport security. If a woman turns up at Francis International, then this guy is going to know about her concealed weaponry. You get me?
Sure, you bang tourists. I get the point.
My friend, I got so much pussy around this town, I'm surprised there's any left for the rest of you chumps.
Me too.
Dobra, yy, może pominę po prostu. <laughs> Długość będzie nam jakieś rzeczy pieprzył.
I hope you enjoyed your free ride. I certainly did not enjoy the driving of you.
O, za darmo. Ale oczywiście gościu nawet, gościowi Roman nawet nie zapłaci, co nie? Ostatnia podróż, ciekawe kogo. Nie wiem, pewnie jakiegoś gościa. Tak zakładam.
Zajebała się.
Okay, nema problema.
Hi, Dimitri.
Hey, Dimitri, I took care of that thing for you.
Very good. I'm proud of you. Good.
Co to jest za western jakiś? Western solo, co jest?
Dimitri, thank you for taking care of that thing for me.
No problem.
Dimitri, Dimitri, hey, hey, uh, meet my girl Natasha.
Oh, so nice to meet you.
Oh, my pleasure.
Little delicious and a little kind.
Mikhail.
Hey, my brother Nico. Good. Sit down. Have a drink. Move up, ladies. Move up.
Uh, Mikhail, we have something we need to talk about.
Okay, you can have your I'll take Katrina. Come on. No big deal.
Not that. In private. Girls, can you give us a minute, huh? Please.
Okay. Get out of here. Keep it warm. I won't be too long.
Ciekawe, o co chodzi.
So, what is it?
We've got police trouble. The feds or someone are all over us.
A,
Sergei told me that a friend of his in the courts told him they've been authorized to tap our phones and they know about the pot we stole.
czyli oni nam przeszkadzają. Policja nam przeszkadza.
Shit. Who is the rat?
It's no one. It's just the way we've been behaving. Making too much noise. This was inevitable. We're going to have to calm things right down for a while.
It's that fucking guy, yeah. I know it is. I saw it in his eyes. You know? That guy. That guy who bought the coke. But he didn't buy the pot.
That's Lenny. He's my cousin's boyfriend. It's not him. Yes, he's a moron. Yes, but he's okay.
I don't trust him.
What? I just told you.
He knows too much.
Oh.
You, kill him.
Co? Wiedziałem.
Are you sure?
Sure? No, I'm not. Right now I'm wondering if it's him or you. It could be you.
Think for a second. This has been going on for months.
Think! Look where your thinking has got us. You were in charge of security. Good job. Well done, Dimitri. You pathetic idiot. You, prove you're loyal. Go and kill the guy.
Don't question my loyalty.
Then don't question my orders. He lives on Guantanamo Avenue in Bohan.
No dobra, skoro musimy.
Head up there and call me. Me personally, when you get there.
Mikhail, please don't do this.
Shut up.
I...
Shut the fuck up.
I'm begging you.
I said shut the fuck up!
Please don't do this!
Go. Why don't you listen?
You want to play games? This is not a game.
Hey, give me a break.
You have to play by the rules.
Stop. I said stop.
No cóż, bywa. Okej, Guantanamo Avenue South Bohan. Nie mam pojazdu. Kurde, nie zabiłem tego gościa. A nie, dobra, jakbym go zabił, to by Roman się na mnie wściekł, wiem. Pamiętam. Zrobiłem już tak kiedyś. Dawno temu. I tak się nie robi, pamiętajcie. Możecie robić wszystko, dopóki was ludzie lubią.
Come on, get out of there, tough guy.
No, na przykład nie możecie y, kraść rzeczy, bo policja was nie będzie lubić.
You fucking
Właśnie, jeżeli by... A jeżeli policja się nie dowie, to wtedy możecie robić, bo nie ben, bo będą was...
Yards, turn left, then immediately right.
Będą dla was neutralni, co nie? Nie będą was nie lubić. Prawda? Tak to już bywa. Wszystko jest legalne, dopóki nikt niczego nie widział.
Yards, turn right.
Tak. Okej, jedziemy, jedziemy.
In four hundred yards, turn left.
Ale, ale szybkie autko. Pozdrawiam tego, kto je posiadał przede mną.
In one mile, turn left.
Huhuhuhuhu. Ale tutaj drifty są robione, dobra. Oj, zły przycisk. Zamiast T nacisnąłem R. Bye. Huhuhuhuhuhuhu.
Ja nie będę płacić pięciu dolarów. Albo dobra, zapłacę, ale mam pomysł.
My car!
Nie, chciałem go na policję. O. Dobra, puść mnie. A, dobra, puścimy. Chciałem tylko gościa wpieprzyć na policję, żeby go ścigali, ale jednak mu się nie udało. Albo jakbym teraz go zrobił. Chyba się nie da. Ale kiedyś jeszcze sprowokuję policję do strzelania. O, dobra, do Faustyna idziemy. Czy na pewno to chcemy zrobić?
Mister Faustin, you want to call this off?
Tak, o, domyśliłem się.
No, I never change my mind. I've heard he's at the Guantanamo Avenue station. Go to the platform and get rid of that rat.
No dobra.
Shut up, Dimitri! For the last time!
<laughs>
Calculating route.
Czyli na peronie jest podobno.
In one hundred yards, turn left.
Gość na peronie. Poproszę auto. Auto czy wolę niebieskie? Uhuhu. Otwarte przynajmniej było. Banshee. Kurde, ej, ładnie wygląda nawet. Ciekawe, czy czarne by wyglądało ładniej. No dobra. Gdzie ten gość na peronie? Jak tu się wchodzi na peron? Tutaj jest... Chyba troszkę wyżej trzeba tutaj podjechać. Chociaż nie, to idzie ni... A, dobra, tak. Dobra, tutaj zapamiętałem, że tutaj mam auto, to sobie zaznaczę w ogóle. Zaraz, za znacznikiem, że tutaj mam auto. Okej. O, dobra, za mną mniej więcej, lekko. Tutaj mam auto i tego gościa załatwić. Chyba że trochę się poprzemieszczamy tak niezbyt. Okej. Czekamy na gościa, prawda? Chyba że on to już czeka.
Hey, Lenny, Mikhail Faustin don't like you no more.
O, hej Lenny.
It's nothing personal.
Faustin ain't nobody. Fuck off!
He's enough of a somebody to get you killed.
Do what my father.
U! Yo. Nie, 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 nie.
Just a wound. You want me to finish you off?
You and Faustin have got to be crazy!
Wow, przynajmniej mam moje Banshee z powrotem. Ja pierdź, ale to było bliskie, nie? Bronię bym stracił, jeżeli by mnie zabili, nie? Dobra, po... nie, nie chciałem tego. A, dobra, bo on sam zadzwonił, dobra.
Niko, do you know what you have done?
I have followed Mister Faustin's orders. Not much more.
Zawsze polecenie.
The boy you killed was the son of Kenny Petrov.
Oh shit.
This is a very dangerous man.
<laughs> No to kolejne kłopoty.
You will not take kindly to this.
How was I to know?
You weren't. This is Mikhail's craziness. I will speak to people and see what I can do.
Okej. Ej, już takie rzeczy się dzieją. Ale poproszę pogotowie.
Hello, you're through.
Dziękuję. Kurde, że S M G ma, miał. Chyba kamizelkę będziemy musieli sobie załatwić. Okej, dobra, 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 dobra. Czekaj, czekaj, ostrożnie, ostrożnie, żebyś mnie nie zabił. Dobra, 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 dobra. Poproszę.
You, get out of there.
Dziękuję. O kurde, policja! O co chodzi Romanowi? Spotkamy się w biurze, okej, dobra. Kogoś muszę poznać. A czekajcie, bo tam mam... Zostawiłem mojego banshee, moje banshee zostawiłem. <laughs> Jak mnie goni gość. Dobra. Gdzie moje banshee? Tutaj. Idealnie. To nie wiem, czy to jest moje, ale jest banshee przynajmniej. Dobra, drzwi mi nie są, drzwi mi nie są potrzebne. Dobra, jedziemy do Romana. O, w ogóle jesteśmy na innej wyspie, to będziemy musieli się trochę przenieść. Tak. Na Romana jedźmy. Te odcinki są trochę dłuższe te teraz, bo nie liczę czasu. Tak. Tak w tę grę się wciągam, bo jest po prostu fajna. A która gra z otwartym światem nie jest fajna? No dobra, są wyjątki. Ale kurde, jak masz otwarty świat, to można robić wszystko. To jest cool.
Fuck.
Straceni. Szkoda, że nie mam teraz karetki, co nie? To mi pominąć. Kurde, nie skupiłem się na drodze. Ciekawe, że da się tutaj... Motorem da się pominąć, z tego co pamiętam. Tylko nie ma tutaj motoru żadnego. Albo... Albo jakbym tutaj... O nie, kto dzwoni? Michelle.
<laughs>
Yes, I'd enjoy that.
Tak, jednak jak ma się bardzo mało auto, to da się też. Przed godziną dwunastą. Ja pierdzielę, jakieś terminy dostaję, kurde, jak zadanie domowe. Gdzie jest Michelle? Nie pojawia mi się jeszcze. A, dobra, m-, m-, serduszkiem jest zaznaczone. Kurde, takich terminów yy, szybkich na zadanie domowe nie mam. Kurde, co ci ludzie chcą? Do pewien sprawy bym sobie przyjechał się, żeby Michelle się nie przestraszyła, że coś się dymi. You know. A nie, dobra, muszę najpierw się z nią spotkać i dopiero potem tam pojechać jak coś, bo mi pominie o trzy godziny. O ile nie rozwalę auta. To jest warunek do tego, żeby przemalować auto. Trzeba je, trzeba je najpierw mieć, nie? Bo po co płacić za coś, czego się nie ma, prawda? O Boże. Zium. Jestem prędkością. Dobra. Misze. Wow, ale ten wydech normalnie, kurde, jest fajny. No ciekawi mnie, czy w tym zepsutym aucie to było tego, że był zepsuty, czy miało turbo, nie? Jakieś. No dobra. Spoko. Witaj, Michelle. <laughs> Bez drzwi. Do Pay and Spray się przejedziemy, sorry.
Hey there, handsome.
Eee, Pay and Spray. A, chyba nie mogę jeszcze. Dobra, coś może zjemy. Gdzie jest? O, to jest najbliższy Cluckin' Bell.
Let's get going.
No, to nie jest restauracja, ale fast foody to są, nie? To sobie zjemy. Ja bym sobie zjadł jakiegoś burgera, hot doga.
Uh, this new car is certainly an improvement. I think you look good in that outfit.
O!
I liked it last time. How are you settling in?
Slowly, your country is strange.
Nawet niezłe jest, jak mnie tak komplementuje.
Your city <laughs> makes people crazy.
How's Roman?
Nikt mnie tak w życiu nie komplementował.
Okay.
Znaczy nie nikogo jako bohatera,
He likes to gamble, though, doesn't he?
I don't know about that.
tylko mnie.
Mallory said he was in debt to some criminals.
Ale to nie ona mnie, mnie komplementowała, ale...
Do you know about that?
No.
That would really scare me.
No tak po prostu mówię, jako ciekawostka.
Organized crime, I mean.
Me too.
Do you think they'll try to involve Roman?
I don't think Rome.
Love simple, homey places like this.
Co? Już dziesięć dolarów za randkę, kurde, żeby to tyle tak, tyle, tak mało kosztowało.
I really overdid it.
O kurde. Naprawdę już nie mogę jej nigdzie wziąć? Ja nie mogę.
I hope the police didn't see that.
Przejdziemy się na motorze może, Michelle? Chodź, chodź. Ja ci pokażę, jak się jeździ, chodź. Tylko kask załóż, no.
Nie wiem, którym się ten... Którym się to robi. Te takie fajne rzeczy. Eee, ogólne pojazd. Helikopter, motocykl. A, nie ma czegoś takiego. Nie widzę chyba. Dziwne, przecież było. Albo nie było. Ale fajnie jeździ, fajne odgłosy wydaje. No, pamiętajcie, jak wybieracie pojazd, to zawsze wybieracie dźwięk, nie? Helikopter jest najlepszy, bo robi największy szum. A nie, w sumie samolot robi większy. Ale tu są samoloty? Nie, nie da się jeździć chyba. Z tego co pamiętam. Nie, nie da się na pewno. Tu też nie ma rowerów. Więc niektóre rzeczy są gorsze niż na przykład w San Andreas. Prawda? Ale tylko w San Andreas w sumie były te motory, znaczy rowery. Bo reszty nie było, oprócz piątki, ale piątka no, to jest najnowsza część. Wsiądźcie.
You going to invite me in?
Niko, are you aware of the consequences of that kind of thing? People get hurt, end up in court, you know.
Okay, no problem. How about the kids?
Anything for my country.
Ale takiego sądu, co by się stało? I'm not an abuser. I guess. Dobra, co my dzisiaj zrobiliśmy? Bo zapomniałem w ogóle, co robiliśmy. Gdzieś jecha... Jedną misję wykonaliśmy, byliśmy u Michelle. Hmm. To może jeszcze do Romana pojedziemy.
That hurt!
Tak, to bolało zdecydowanie. Uuuu, nie! Jak ja to przeżyłem? Co jest? Jak? <laughs> O nie. O, przynajmniej bardziej dostałem. Ja... Ej, w sumie skróciłem po... Podróż, podróż skróciłem. Nie, proszę, daj mi to, daj mi ten pojazd. Podróż sobie skróciłem. Co tu się stało? Nie, ta fizyka. Podróż sobie skróciłem w sumie. Ja pierdziel. Ja nie mogę. Ale dobra, Roman przynajmniej jest już na wolności. To spoko, już nie jest w piwnicy żadnej. Logowanie. O, to ta misja z kafejką internetową.
We'll just get there. Damn these people.
No. W swoim miejscu.
Hey, Roman.
Co to za gościu? A, to Bruce chyba.
Who is steroid deal?
Brucey, have you met my cousin, Nico?
Ta.
This is Brucey. We met online.
Oh, love don't get?
<laughs> Wiedziałem, że to powie.
Ha ha.
No! In a dark corner, doing dark deeds. We're both players, my friend, players. V I P. For real, classy, but also sexy.
Mhm.
Hmm.
That's how I like my women. I work at it, so they should too, <laughs> right?
Widać.
Yeah.
What is he talking about?
Brucey's a dreamer. He understands my
Uh-huh.
Ta, wizjoner.
vision.
So he's an idiot.
Hey!
Tylko jednemu trochę nie wychodzi, a drugi...
<laughs> Screw you. Listen, man, you should try going online.
Drugi to nie wiem, może chociaż trochę się spełniam.
Uh, I know how to go on the line. I just haven't done it here.
Of course. Technophobe, Luddite. We got to get you online. It's a world of opportunities.
Such as?
Uh, all kinds of things. <laughs> Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave.
Eee, nie chciałem tak powiedzieć.
That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. Can you go out and get it sorted? Uh, okay. Go to Twat and write it on one of the P Cs there.
What?
A pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email you, cousin, and the family keeps sending the news for you.
Ale ja już jestem z Michelle. Jak to?
Brucey, stop exercising.
Yeah!
Ale Michelle, to wiadomo dlaczego nie lubimy.
Let's put some bitches to the sword! V I P style, come on!
A, okej, okej.
He's a cool guy.
Co? Luźny.
No rovno da mnogo, da dobijem preko interneta. Misliš da sam lud?
Do kafejeczki jedziemy. Uuu, ale wsiadł gościu. Pamiętam, że tak to się wsiadł. O, jest za rogiem tuż. To w sumie mógłbym nawet na piechotę pójść. O, w tych furgonetkach w ogóle, jeżeli byśmy mieli ładunki wybuchowe, to jest fajna ilość pieniędzy. Chociaż tak, bo musimy to wysadzić jakoś. Ale nie, w sumie możemy zniszczyć silnik. Ale nie wiem, czy to jest warto, czy tyle, czy pieniędzy odpowiednio dostałem. Dobra, bez broni, żeby tutaj... Tak, dzień dobry, proszę pani.
Hey there. My name's Nico.
Jak tu się komputery włącza?
My cousin, he told me to come here.
Roman, he called me about you. He's so funny. I set you up on that computer already. It's easy. Just follow the instructions on there, okay?
Hey, I'll let you have sex with me.
Dobra, zobaczmy. No to internety. Okej, poczta. <laughs> Pieprzcie się. A nie, nie można nawet tak źle odpowiedzieć. Dobra. Internet. Tak, wiem jak tu się... A, co tu są? Przeterminowane smaki? A, myślałem, że chodzi o jedzenie, a tutaj... Ach, tak, te robótki ręczne, tak. Eee, dzwonki. Chciałem sobie ściągnąć jakiś dzwonek. Dobra, zobaczmy. <laughs> Kupuję to. Nie! How? Ale nie wydałem pieniędzy. Skórki. To na pewno mu mogę kupić. Eee, co tu można?
Sprang wygląda fajnie. Nie, dobra, nieważne. A, bo później dopiero w grze będziemy mogli, dobra. Randki mieliśmy znaleźć, tak? Co jak kliknę? A, dobra, bo tutaj można wybrać. Cool. Hi. E, halo. Gdzie moja myszka? Halo? Myszka mi zniknęła, nie! Co ja mam zrobić? A, dobra, bo jestem na pasku, dobra. A jak z tego paska wyjść? Dobra. Okej, już się, już się normalnie przestraszyłem. Ale dobra, szukamy kogoś. Undercover lover. Hmm. Ciekawe kto to. Rękawiczki? Koty! <laughs> Okej, to jest już na mojej liście. E, dobra. I want the cat girl. Please give. Ja nie jestem psiarzem. Lubię kotki, fęki, kotofęki, e, wilki, lisy. Tak, nie wiem dlaczego o tym zapomniałem od razu, ale chciałem pomówić trochę o tych, wiecie, popularniejszych zwierzętach. Fęki nie są tak popularne w sumie. Jak to, jak to się wychodzi? A, E, dobra. Myślałem, że escape. Wow. Dobranoc.
I see you again,
Dolar? Skorzystanie z komputera, co? Ale nie no, w sumie nie, nie tak drogo. W sumie nie, nie nielimitowany czas mamy, no ale... Dobra. Jeszcze do Romana zadzwonimy.
I have set up the email account. I am now online in Liberty City, Roman.
Nice one, cousin. Did you meet the girl who works there? Nice pair of titties on her, no? Later on.
Okej. Dobra, kiedyś musimy nam przyjść znowu, żeby sprawdzić, jak tam z naszą randką, na którą się umówiliśmy. A chociaż w sumie pójdźmy teraz. Ciekawe, czy będzie, bo chciałbym już zakończyć odcinek, bo już wystarczająco trwa, ale zobaczmy, czy już jest. Ciekawe. Ciekawe, jakby było.
Roman's cousin. It's good to see you.
Cześć. Tak, to ja.
Yeah, good to see you. It's Niko, by the way.
Poczta. Nie. No dobra, jeszcze nic nie mamy. Niestety.
Oh, please.
Eee, potrzebuję...
Dlaczego? O co chodzi?
One Rasta, me there he's Highland City, man. Just pick me up, saying.
Dobra.
Sure, Jacob. I'm on my way. Be there in an hour.
Tylko muszę tutaj sobie wziąć rekompensatę za...
Respect, me see you soon.
Dziękuję. Bye. Czy ona, czy jej to w ogóle nie obchodzi, że wziąłem pieniądze? Nie obchodzi jej to! Okej, dobra. Koniec odcinka, bo już przedłużam. Cześć! O nie, obchodzi go. O, o fuck, o fuck, dobra. Widzimy w kolejnym odcinku. Cześć.